Dzień dobry, witam wszystkich w nowym tygodniu. Mamy poniedziałek, 25 dzień listopada, 12 już wybiła. Zaczynamy nasze spotkanie. Dajcie znać na czacie, czy widać, czy słychać dobrze. Pamiętajcie proszę, że wszystko to, co mówimy, ma charakter edukacyjny, nie są to porady, nie są też to żadne rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko wyłącznie moje prywatne zdanie. Inwestowanie wiąże się z ryzykiem, proszę o tym pamiętać. Słuchajcie, przechodzimy do surowców, do towarów, dlatego że ostatnio mówiłem o tej pułapce na ropie, która się może pojawić. Ona w tym momencie już zaczyna na wykresie się pokazywać. Co to znaczy? To znaczy, że te układy harmoniczne, one są zarówno na walutach, między innymi na dolarze, ale również właśnie widzę tutaj na ropie wti, na surowcach, na surowcach, na towarach również, gdzie punkt D już został wybroniony. Zobaczcie, tu mamy punkt D, tu jest punkt B. Dojście bardzo często jest do pierwszego układu ZZB, czyli do tego punktu B. W tym momencie może być to właśnie ten szczyt z 20 listopada, ale bardzo często tu jest ten motyw i wydaje mi się, że możemy go już w tym momencie realizować, dlatego że mamy połączenie, zgodność z wolumenem, właśnie atak na 886. Zwróćcie uwagę, że tutaj te schody cenowe, czyli te wszystkie korekty, które występują, no one mniej więcej są równe, tak? Czyli ten spadek, czyli ten spadek, czyli ten spadek, prawda? Dlatego bardzo często tutaj nadbijamy i uklepujemy ten punkt D, przesuwając go po prostu troszeczkę wyżej, 71,81 to jest ewentualne dojście, więc ten układ harmoniczny na ropie, on może być jeszcze rozgrywany troszeczkę wyżej, jakby z innego, wyższego poziomu. Proszę o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o gaz ziemny, poczekajmy, aż się wczyta wolumen. Tutaj układ oparty na zygzaku. Ja mówiłem o tym ostatnio, widzę, że w tym momencie on się chyba zaczyna realizować.
Czy tak naprawdę widać tę falę trzecią, falę C, najważniejszą, fala A, fala B i fala C, typowy zygzak. Tutaj mamy pierwszą falę, podbicie, to jest bardzo ważne, żeby ten szczyt nie wybijał ostatniego maksimum, no i ewentualne zejście do poziomu FIBO. Tutaj 61,8 widzimy, że wypada na 3,19. Tutaj troszkę niżej bardzo ładny ZZB, czyli ten górny cień również biorę pod uwagę, natomiast 61,8 jest tutaj, także no fajne dwa poziomy, 3,18 i 3,13, potencjalne wsparcia techniczne na gazie ziemnym. Jeżeli chodzi o złoto, mocne tąpnięcie na sesji azjatyckiej, chciałem powiedzieć amerykańskiej. Ameryka uważam, że może dołożyć tutaj do pieca. Co ciekawe, jedynie ta dywergencja, ona się pojawiła, widziałem tę dywergencję, natomiast to było, znaczy, bardzo tak w powietrzu, nawet o tym poziomie nie wspominałem, bo ten ruch naprawdę się pojawił. No, uważam, że taki znienacka, ciężko było na to zagrać, chociaż widzimy, że spowolnienie było, ale nic więcej, prawda? Więc tutaj FIBO nie rozgrywało tego setupu, ale FIBO może rozgrywać jakby następstwo tego, co się wydarzyło, tak? Czy w następstwie tego, co się zadziało na rynku. I proszę zobaczyć, jakie mamy dwa pomysły na to. Po pierwsze, musimy sobie zadać pytanie, czy ten ruch, który idzie wzrostowy, czy to jest sztuczny, czy prawdziwy popyt. W mojej ocenie ruch jest sztuczny, no bo widzimy, że wolumeny są nie dość, że mniejsze, to jeszcze bardzo malutkie, czy tego popytu praktycznie nie ma. No i po drugie, musimy znaleźć, czy spróbować znaleźć jakąś sensowną precyzję, jakiś moment do ewentualnego przyłączenia się do krótkiej pozycji. No i tutaj widzimy dwa poziomy, 2,689, 2,697. Te poziomy, te opory wynikają, zobaczcie, z wewnętrznych mierzeń FIBO. Mamy bardzo ładne potwierdzenie, mamy ZZB, czyli ten dołek, on może działać na zasadzie biegunowości i łączymy go w gotowy setup, prawda? Więc tutaj te poziomy FIBO, jakby mierzenie całego tego spadku, które się pojawiło dzisiaj w nocy, no uważam, że nam się powinno przydać. Także warto to mieć. Jeżeli chodzi o silver, zobaczmy tutaj to podbicie też uważam, że będziemy obserwowali i też może nam się przydać, bo zobaczcie, nawet 50, tutaj ten dolny cień, on nawet tam troszeczkę był niżej, ale to są te rejony 31, te okolice. Uważam, że będą zaatakowane i przetestowane na zasadzie retestu. Bardzo często takie schody cenowe, one zaczynają się budować właśnie w ten sposób, czyli było wybicie, będzie test tego wybitego poziomu, czy tego wybitego dołka dolnego cienia z 22 listopada, no i wzmocnione jest to precyzją FIBO, bo najczęściej to się dzieje na dwóch mierzeniach, tak? 50, 61 i 8. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o surowce, towary. Zobaczmy waluty. Tutaj też piękne układy harmoniczne. Na pewno na dolarze amerykańskim. Jeszcze odpowiadając na pytanie, Łukasz, kiedy będzie kolejny webinar? Słuchajcie, kolejny webinar bardzo ważny, bo typowe narzędzia, nowe narzędzia Fibonacciego w tradingu do zainstalowania Wam rozdam Na początku grudnia, dokładnie we wtorek trzeciego dnia grudnia o godzinie 18. Dajcie znać, czy doszło zaproszenie na czacie. W tym momencie wysyłam Wam linka. Nowe narzędzia Fibonacciego, uwaga, nie tylko na rynek walutowy, forexowy, ale również do kryptowalut. Te narzędzia, to będą dokładnie trzy narzędzia, one bardzo fajne mają zastosowanie również na rynku kryptowalut. Także takie narzędzie, czy takie spotkanie typowo narzędziowe, gdzie będziemy instalowali, pracowali na tych narzędziach, będzie w pierwszy wtorek grudnia. Dajcie znać, czy doszedł link z zaproszeniem, czy zapisaliście się już, a ja przechodzę dalej. <clears throat> Tutaj tego dolara amerykańskiego uważam, że należy naprawdę bardzo precyzyjnie rozpisać, na jaką platformę, na MetaTrader 5, na MT5 piszemy te narzędzia, znaczy piszemy i na czwórkę, i na piątkę, natomiast te narzędzia, które piszemy od zera, dla nas już piszemy na platformie MT5, więc jak ktoś ma platformę, chciałby zainstalować, no to wystarczy sobie pobrać, ja wszystko pokażę, co i jak przebiega, no i jak z tych narzędzi korzystać. Jeżeli chodzi o dolara amerykańskiego, tutaj pomysł, słuchajcie, jest bardzo ciekawy, bo nie dość, że mamy FTS-a, prawda, okolice 4,1141, proszę zobaczyć, czyli mamy podbicie, mamy dojście i jeżeli by to dojście było, no to faktycznie na tych mierzeniach to wszystko wypada. To po pierwsze. Po drugie, tutaj na 4-godzinówce, czy nawet na D1, <clears throat> chyba nawet na D1 lepiej to widać, jakbyśmy pomierzyli z samego szczytu do dołka, no to proszę zobaczyć, że cały ten ruch, on nam buduje taki bardzo szeroki układ harmoniczny, bardzo szeroki, on się może troszeczkę wydłużać w czasie, natomiast jeżeli by się zrealizował, to proszę zobaczyć, że tam podbicie może być nawet w okolice 4,31, bo to, co widzimy, to jest prawdopodobnie jedynie punkt B i ta reakcja fali BC, a tego podbicia na fali CD jeszcze nie ma, ale oczyma wyobraźni już je widać, 4,31. I to jest układ harmoniczny, o którym mówiłem, na który sam też poluję, obserwuję. Jeżeli chodzi o walutę EDEK, funt, tutaj widzę, że delikatna luka, bo uważam, że będzie próba jeszcze jednego zejścia, bo mimo wszystko tego popytu, proszę zobaczyć na wolumen skumulowany, na obroty, tego popytu nie ma. Mierzenie, które na pewno jest obowiązkowe, no to od samego dołka oczywiście pomierzymy i funta, i etka, w tym momencie jest euro dolar, po to, żeby wyznaczyć taką strefę, obszar zwrotny, gdzie cena może być naprawdę takim dołkiem do wybronienia, do zaatakowania, dlatego że bardzo często cały ten ruch właśnie kontrujący po takim mocnym spadku, on jeszcze jest testowany mniej więcej 2/3, tak, czy około 61,8. No i tutaj mamy tę przewagę, że są mierzenia precyzyjne, mierzenia Fibonacciego. Tutaj w tych rejonach wypadają, więc uważam, że to podbicie może być tutaj nawet na funcie. <clears throat> Zobaczcie, ten ruch trójfalowy, który się buduje, czyli fala A, <clears throat> fala B i fala C, Może być troszeczkę niżej. Zobaczmy, fala A, fala B i fala C dokładnie. Tutaj 1,25, 24, bardzo ciekawy poziom i też ładny układ harmoniczny. Dobrze, co nam zostało? Indeks nam zostały, Bitcoin nam został. To zobaczmy tego Bitcoina, co tutaj się dzieje na BTC USD, na wyższych interwałach. No, na Bitcoinie widzę, że wyciskamy to chyba, co jest do wyciśnięcia. Tutaj zobaczmy, czy te nowe szczyty <clears throat> zostały już wybite. Nie, jeszcze nie. To może być korekta, piszecie. Tak, zgadzam się z tym. Może być na zasadzie układu korekcyjnego, czyli fala A, fala B, no i fala C troszeczkę niżej. Pamiętajmy, słuchajcie, że są dwa bardzo ważne wsparcia, prawda? Tutaj mamy to wsparcie na zasadzie ZZB, okolice 93 575, no i możliwa korekta prosta oparta typowo na zygzaku, tak? Już pokazuję. Czyli fala A, fala B i fala C. Czy takiego zejścia tutaj mi brakuje, a więc brakuje tej fali C. Czy będzie TH? Tak, możemy zobaczyć Ethereum. Zobaczmy, co się dzieje. Tutaj od razu wrzucam wyższy interwał czasowy. Zobaczymy ten moment podbicia. Moment, tutaj muszę troszeczkę wykres pomniejszyć. Potencjał jest dosyć duży, bo wybijamy z tego, co sprawdzałem z samego rana, to chyba mocno już na tak, wybijamy, idziemy w harmonię, idziemy w układ harmoniczny. To jest bardzo dobra wiadomość, on jest taki bardzo szeroki, bo widać go na D1, na W1, natomiast jak się dobrze przyjrzymy tutaj i precyzyjnie pomierzymy te punkty zwrotne, zaczynając od X, A i punkt B na 61, to widzimy, że fala BC jest zakończona. Jeżeli jest zakończona, czy ta fala malutka spadkowa, to prawdopodobnie robimy falę CD, a ona widzimy, że może nawet sięgnąć pod 8,8, czy ten ostatni współczynnik wewnętrzny. To są okolice 3864, tutaj mamy 3680, 60, więc taka różnica między jednym a drugim poziomem, wiadomo na początku, no bo tutaj będzie układ Gartleya, na początku 3680. Natomiast docelowo tutaj mamy bardzo ciekawy taki punkt odniesienia, uważam, że rynek będzie próbował go przetestować. No ten opór jest po prostu mocniejszy, tak? Ze względu na to, po pierwsze, górne cienie, po drugie, no taki test, który trwał tutaj ile, no z miesiąc, prawda? To było okolice maj i początek czerwca tego roku. Także tutaj widzimy, że cały układ harmoniczny z D1 na ETH się po prostu wypełnia. Dobra, co nam zostało? Zostały nam indeksy. No to szybciutko zobaczmy, co się dzieje na S&P. Indeks amerykański, tutaj Andrzej przypomina, tak, przechodzimy już do S&P, za chwilkę Nasdaq, za chwilkę Dow Jones i na zakończenie niemiecki DAX.
Ok, zobaczmy, 4-godzinówkę. Tak, tutaj te układy harmoniczne, nie? One widzę, że przypominają o sobie, to może być takie zagranie właśnie na powtarzalność, ale to już Wam mówię, o co chodzi, tak? Bo może nie wszyscy to widzą. Połączenie tych układów występuje równolegle na różnych indeksach. To jest bardzo istotne, że jakby siła nie jest, wiecie, z jednego setupu, tylko biorąc pod uwagę porównanie, czyli tę korelację rynkową, rynek układa się jednokierunkowo. To jest, wiecie, dodatkowe potwierdzenie. No tutaj mamy ten punkt D, on pewnie będzie za chwilę przetestowany, zaatakowany, okolice 6005, a więc cały czas ta szóstka z przodu. No, mają to do siebie te okrągłe psychologiczne poziomy, że bardzo często, zobaczcie, tutaj były nadbite, był zjazd, już tutaj niektórzy mówili, że początek spadku, prawda? Tutaj przypominam, stały te mierzenia FIBO, więc od tego cena odbiła. No i bardzo często te mierzenia i te poziomy okrągłe mają to do siebie, że są testowane ponownie i tutaj nad nimi będzie, myślę, że duża walka. Nad przebicie też będą jakieś pułapki, także tutaj to okolice 6000. Sam układ harmoniczny na S&P wypada, także proszę o tym pamiętać. Zwróćcie uwagę na Nasdaqu też wygląda to dobrze, bo jak pomierzymy sobie cały ten spadek analogicznie jak na S&P, no to widzimy, że układ harmoniczny też jest przed nami, on też na naszych oczach się buduje, bo proszę zobaczyć, że punkt B już był, czy tutaj mamy klasyczną 50, więc albo układ nietoperza, albo układ Leonarda, prawda, czy punkt D 7, 8 albo 8, 8, no ale widzimy, że miejsca na wzrosty mamy. Z technicznego punktu widzenia to są nawet do zaatakowania takie poziomy jak 21,50, 21 140, prawda, więc ten punkt D widzimy, że jest wyżej. Zobaczmy na Dow Jonesie. Sytuacja techniczna na Dow Jonesie tu jest troszeczkę inna, bo wybija, tak? Wybija szczyty. Ja się tutaj zastanawiam, czy będziemy realizowali, bo tutaj po drodze, wiecie, szereg mierzeń zewnętrznych, one też raczej nie są obojętne. To już było tutaj jakby zatrzymało. No i poprzez analogię, zobaczcie, co robimy. Kopiujemy to narzędzie, to kasujemy, no i mamy mierzenie zewnętrzne od razu wyznaczone. 45 615, aż ten poziom jest tak absurdalnie wysoki, by się wydawało, nie, że cena już nie może być wyżej na indeksach, a jednak możemy wybić nowe szczyty. Uważam, że no, do zaatakowania docelowo może być nawet ten poziom, także tutaj to 161, no generalnie mierzenia Fibonacciego zawsze powinny być widoczne. Kiedy spotkanie, słuchajcie, webinar jest na czacie, warto się zapisać. Spotkanie będzie przyszły wtorek o godzinie 18 na początku grudnia, pierwszy wtorek grudnia dokładnie, godzina 18, trzeci dzień miesiąca. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, o DAX-a, przepraszam, tak, tutaj ten układ harmoniczny on jest taki troszeczkę jeszcze niewypełniony. Zobaczmy bardziej lokalnie.
Jak to wygląda? Co my tutaj mamy? Mamy jakieś, tak, mamy raczej zejście w geometrię. To jest to, co się od razu narzuca, prawda? Czy <clears throat> powinniśmy wziąć pod uwagę. Czyli klasyka gatunku, tak? Jak ta pędząca one-to-one. Zaznaczmy to kolorem niebieskim. Zaznaczę w postaci prostokąta, dlatego że może być równość fal. Jak sobie to wszystko skopiujemy, to widzimy, że zasięg może tego spadku może nawet sięgnąć, tutaj widzimy 61 jest takim poziomem granicznym, natomiast dolna podstawa tego one-to-one'a niebieskiego 19 224, także ciekawie to wygląda i uważam, że tego one-to-one'a po prostu wypełniamy. Tutaj jeszcze dam, żeby to było precyzyjnie, pokażę, że właśnie mamy takie poziomy, które tutaj też są dosyć istotne, bo Dinapoli, pamiętajmy, to są właśnie poziomy, które są zbudowane, składają się z dwóch mierzeń wewnętrznych, 38, 61, no one są, proszę zobaczyć, bardzo blisko, tak? Tu mamy 61 ostatniej fali, a tu mamy 38,2 całego wzrostu, no i to wszystko tutaj wypada, więc ta strefa między 19 220 a 19 200 punktów wygląda dobrze. Kakao na zakończenie, tak? Zobaczmy, co tam się dzieje. Co tam się dzieje? Tutaj mówiłem, że ten układ harmoniczny chyba się zaczyna wypełniać. Wchodzimy, tutaj mamy lukę. Zobaczmy, czy tu mamy już zaatakowany. Tak, jest zaatakowany poziom. Jest pięknie zaatakowany układ Deep Craba, układ harmoniczny zewnętrzny. Tutaj XAB i punkt D oczywiście najważniejszy, który wypada na 161. Zobaczcie, pięknie zaatakowany ten poziom, 10 268. No i tutaj pytanie, czy nie idziemy w one-to-one, bo bardzo często takie mocniejsze odbicie następuje właśnie od 161. Niekiedy te fale są odwracane, niekiedy te korekty są po prostu mocniejsze, tak się zaczynają od 161, potem przyspieszają. Więc tutaj pierwszym takim targetem, no to jest wypełnienie szerokiej geometrii. A jeżeli mówimy o szerokiej geometrii, no to wiadomo, że pojęciem, które na pewno musimy znać, to jest szeroki układowy balans, równość fal równość tej największej korekty w danym impulsie, w danym trendzie. No i jej zakończenie to jest dolna podstawa 9530, 9540. To jest potencjalny zasięg na dojście wypełniające tę geometrię 1 do 1 na kakao. Tyle na dzisiaj. Słyszymy się jutro o godzinie 12. Codziennie się słyszymy w samo południe. Dzisiaj scalping o godzinie 18, także bardzo proszę pamiętać, a za tydzień bardzo ważne spotkanie, nowe narzędzia Fibonacciego rozdamy, pokażemy Wam, jak zainstalować, no i jak z nich skorzystać, tak żeby zbudować taki profesjonalny warsztat pracy tradera. Macie zaproszenie na czacie, także dołączajcie. Jesteśmy w kontakcie. Miłego dnia Wam życzę, no i powodzenia na cały nadchodzący tydzień. Dzięki.